Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj kultywatorujemy. Nawet jakoś to idzie, bo deszcz popadał, więc jest trochę mokro. Tak podrapimy, później obornik na to pójdzie. Tak to wygląda. Już prawie końcówka, no ale jeszcze trochę tam muszę pola objechać. Mam taki dołek. Tutaj mokro. Tutaj jeszcze trochę ten chwast, co zarósł, weźmiemy. Na tym kawałku mają być ziemniaki podobno. No jakoś, jakoś idzie robota. Mam nadzieję, że ta seria wam się podoba. Co jadę w pole, to kamera i ogień. Coś zawsze, coś się zawsze nagra. Jak widać u mnie to kurna taka ziemia trochę słaba, piaszczysta bardziej, taki piochy kurna. Ale, ale się jakoś robi, nie? Robi się jakoś, no. Tu kurna zarosło. Tu jeszcze od granicy odjedziemy. Jeszcze z tyłu wam zrobię ujęcie. No jestem już na tym kawałku, tu jeszcze z dwa razy przejechać. Przyciszę trochę radio. Nie wiem, czy będzie słychać, nie? Miota kierownicą. Tak to wygląda. Nawet drapie jakoś to. I tak to nie ciągnik do tego kultywatora, no ale... Ale daję se radę bez niczego. No i się zakopał. Dobra.
Milionów złotych. Weź los w swoje ręce. Jedną ręką to ciężko trochę tak. I podnośnik, i kierownica, i aparat, i wszystko. No ale dajemy radę. No trzeba coś nagrać. Widzą, no nie tak? Możecie napisać w komentarzach, co chcielibyście jeszcze, żebym wam nagrał. Też nie mam bardzo dużo pomysłów takich. Miałem nagrać jakiś filmik z codziennych obowiązków. No na razie zobaczymy, bo teraz jest, wiecie, będzie okres siewny i te sprawy, orka, nie orka, teraz ziemniaki, wszystko na łeb, na szyję. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No nic, powiem wam tyle, że chyba zakończymy ten odcinek. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Rolnik w Terenie. Pozdrawiam, siemanko.